Joga twarzy vs zabiegi kosmetyczne. Joga twarzy działa, ale działa powoli. Aby osiągnąć widoczne rezultaty, potrzebna jest regularność, cierpliwość i czas. Czasem nawet rok codziennej praktyki, by zauważyć realne zmiany w napięciu i konturze twarzy. Zabiegi profesjonalne przyspieszają ten proces. Endosfera natychmiast redukuje obrzęki i poprawia drenaż. MMS to jak joga twarzy w wersji turbo. Stymuluje mięśnie głębokie bez wysiłku. Masaż powieziowo-mięśniowy rozluźnia napięcia i przywraca harmonię rysów. Bańki stymulują krążenie i poprawiają dotlenienie tkanek. Joga twarzy jest doskonała jako baza i codzienna praktyka. Mój zestaw natomiast jest jak precyzyjne narzędzie, które działa głęboko, efektywnie i szybko. Ale połączenie obu tych metod daje najpiękniejsze efekty.